Witam, nazywam się Maciej, a to jest pierwszy odcinek z gry Alterium Shift, którą mogę powiedzieć nieskromnie, że dostałem od twórców i pograłem sobie ją przed odcinkiem, bo chciałem ogarnąć, o co w niej chodzi, tam się dowiedzieć mniej więcej. Z tego, co widziałem, grałem inną postacią. Są trzy, trzy postacie do wyboru. Jest mag, łucznik i baba z dzidą. I to jest raczej baba z dzidą. Tu jest mag w środku. Pewnie nie mogę tam wejść, obstawiam, że ona musi sama się tam obudzić. O! I tutaj bez odpowiedzi. O, wyszła, patrzcie. I to jest właśnie mag, którym grałem. O, great. Pew pew boy. Did uh, Pira pat you up to walking me? Yes. O kurczę, ale to jest rozkminione. Bo jak się zaczyna magiem, to ona śpi i ktoś puka. I ona wtedy, mam do wyboru, wstaje albo śpię dalej. Jak śpię dalej, to ktoś mocniej puka. I to właśnie zrobiłem teraz tą postacią. Okej. I każdy zaczyna gdzie indziej. To jest fascynujące. To jest właśnie ta, ta baba z włócznią. Ja jestem tym łucznikiem bądź łuczniczką. Ciężko stwierdzić, bo rysy twarzy takie anime. Powiedziałbym, że chłopiec. Ale nie jestem do końca pewny. I powinniśmy się prawdopodobnie sprawdzić. Mam nadzieję, że nic nie zasłaniam i chyba będę musiał ściszyć troszeczkę grę. Ściszyłem sobie troszeczkę grę i porozmawiamy sobie z tym panem, który... Uh, what do you need help with? I need practice fight. Uh, to jest spoko. Ja wam chciałbym pokazać właśnie, jak wygląda walka. Przy okazji zobaczymy sobie, czy czegoś nie zasłaniam. Zasłaniam, więc zaraz wracam. W dzisiejszym odcinku, znaczy w ogóle z tej gry raczej odcinki będą z tak kamerką, bo zasłaniam statystyki, które są, myślę, że ważne i tutaj mamy, że yy, chyba nauczyć się, tak? Uh, yes, please. A, dobra, to jest samouczek sam w sobie, że co tu mamy, jak to wygląda, tu mamy manę, tu mamy H P, skille i tym podobne. Troszeczkę niepotrzebnie to użyłem. Odpaliłem, nie do końca zrozumiałem, o co on pyta. Może dlatego, że nie przeczytałem. Mamy zwykły atak, mamy skille, tu mamy focus, shot i volley. Na magu, jak pamiętam, to ona miała magię ognia, magię wody, które były bardzo mocne. Okej, atak, który przed chwilą użyłem, czyli volley, jest atakiem e, obszarowym. Jestem ciekawy focus. Focus pewnie jest jedną postać i dosyć mocno bije. Jedynie czego zauważyłem, że mi brakuje w tej grze, to faktu, że nie wiem, ile przeciwnik ma życia. To jest strasznie denerwujące. Dobra, jeszcze raz sobie strzelimy focus strza- strzałem. Oczywiście po tej walce nic nie uznałem, bo mnie nie lubią. E, ale nauczyliśmy się czegoś, e, jakby nie patrzeć. A, tak się chodzi. Okej, muszę ogarnąć dokładnie, co, co robią dane przyciski. Troszeczkę popatrzałem, znaczy pograłem sobie i tutaj mamy tak, złapać kurczaki, znaleźć kota, jest nagroda, to jest placeholder.
Eee, nie do końca wiem, o co chodzi. Z tego, co zrozumiałem, to tutaj po prostu musimy iść do guarda, który wiem, gdzie stoi i się dowiedzieć, czego on potrzebuje, znaleźć, złapać kurczaki, je zanieść i znaleźć kota. Te kurczaki są straszne, bo one latają jakoś tak dziwnie i bardzo ciężko jest złapać. Przy okazji bardzo się opłaca też wchodzić do wszystkich domów i zaglądać im do szafy, bo może akurat coś e, ciekawego się tam będzie znajdować, jak na przykład jakieś potki czy inne tam pierdoły. I do tej pani musimy zanosić te kurczaki. W ogóle każdy kurczak ma inny wygląd, co ciekawe. E, I te kurczaki, tak jak mówiłem, no one są straszne, ciężko jest strasznie złapać, bo one mają jakąś taką dziwną fizykę działania swoją. O, widzieliście? Na przykład chłop se wleciał na dach budynku, tak o po prostu i sobie tam siedzi. My przy okazji wejdźmy do tego budynku, sprawdzając, e, to kowal. Okej, czekajcie, co? I'm busy man, e, I don't have time to talk. Okej, jestem, z... jestem zajęty i nie mam czasu rozmawiać. Chłop akurat nic nie miał w szafie, więc szkoda. O ja cię, ja nie wiedziałem, ja po prostu biegałem za tymi kurczakami, a do nich wystarczy podejść powoli i je złapać. I zobaczcie, inny wygląd mają. Jeszcze dwa zostały. Ja nie wiedziałem o tym. Patrzcie, jak to po prostu jest proste. Wystarczy, że sobie teraz... Tu był jeden kurczak, z tego co kojarzę. O, jest. I patrzcie, podchodzę na spokojnie do niego, łapię i to tyle. Ja, gdybym wiedział wcześniej, to bym po prostu trzy razy krócej bym grał samouczek dla siebie. Ostatni z tego co pamiętam jest tutaj. Proszę, nie odlatuj. O, dziękuję. Do tych domków sobie zajdziemy, bo wiem, że sporo z nich właśnie ma jakieś tam potki, które mi się przydadzą. Patrząc na to, że miałem samouczek i ten samouczek zeżarł mi troszeczkę many i życia. O Jezus, co się stało, kurczaczku? Co, co się dzieje, kurczaczku? I dostałem od niej full potkę, pewnie na życie. O, i na przykład w tej szafie zdobyliśmy herb esencji. Prawdopodobnie jest to zwyczajnie mana, ale sam fakt, że możemy znaleźć właśnie coś w szafach. No i jak to przystało na R P G, mamy też e, sklepikarza, który sprzedaje głównie chyba potki i robaki. O, magot, a na, na niego się łowi czy coś? A tak jest, fishing bait, okej. Tu mamy basing roda, ale my to mamy. Trade'y możemy mieć. Uuu. Dobra, i ja bym chciał jeszcze wam pokazać przy okazji, jak już tu jestem. Tu mamy... A, armory. E, po polsku to będzie zbrojownia. O, taką zbrojownię i tu możemy się uzbroić w jakieś lepsze bronie. To jest chyba ten, który ja mam podstawowy, tu jest jakiś lepszy. Różdżki różnego rodzaju. O, księga w ogóle jest jeszcze. Dzida. I z tego, co tutaj widzę, to będę mógł mieć kilka postaci, tak? I każdy będzie, e, każdy będzie inaczej uzbrojony. W niektórych domach na przykład szafy się nie da otworzyć, ale są takie skrzynki, żółte są, z tego co zauważyłem, żółte i chyba zwykłe brązowe są otwarte. Zielone y, po prostu są. Pewnie muszę mieć jakiś klucz albo specjalne umiejętności na postaci, y, żeby je otwierać. Fajnie wiedzieć, że coś takiego jest. Przy okazji, o, chciałbym wam pokazać też mapę, która wygląda fenomenalnie, moim zdaniem. Jest przecudna. I tutaj mamy kilka miejsc. Nie wiem, co to są za miejsca oznaczone, Ale zaraz się pewnie dowiemy. O, i mamy domek, w którym jest chłop. How rude. You can't come in uh, uninvited. Get out. Ciekawe. Uh, who is that? Can I just come in? O, czy mogę wejść? You didn't say the magic words? Nie znam żadnego magicznego z- ten zaklęcia. Let me guess. Okej, mamy prze, przebicie czwartej ściany. Chciałem zajrzeć do chłopowi do szafy i on mi powiedział: ej, myślisz, że to jest gra fantasy? Że jesteśmy w świecie fantasy i możesz wchodzić ludziom do domów i okradać ich z dobytku? No i mi nie pozwolił, no. Tu coś stoi w krzakach. E, oczywiście, że mnie zaatakowało. Nie zauważyłem, że to są dziki, ale przynajmniej będziemy mogli sprawdzić ten Wally, który atakuje wszystkich przeciwników. Jestem ciekawy, jak bardzo. czternaście, oni mają chyba trzydzieści osiem życia, więc jak dwa razy bym tak uderzył, to myślę, że wystarczyłoby. Z tego co pamiętam, bo jak ich podpalałem, to oni właśnie trzydzieści osiem życia gdzieś około mają. I dwa kopyta znalazłem. Kurczę, strasznie mi brakuje faktu, że nie wiem, ile oni właśnie mają życia dokładnie. Przy okazji tutaj też mamy łowienie, które nie do końca rozumiem, jak działa, ale nawet przyjemnie się tutaj łowi. Teraz muszę trzymać. Jak to za wysoko leci, to mam puścić? Nie wiem, nie rozumiem troszeczkę. A jak zejdzie poniżej, to co mam też puścić? Czy mam ciągnąć? Strasznie tego nie rozumiem, ale chyba właśnie jak spada im niżej tym, znaczy im bliżej środka tym, tym muszę po prostu dłużej trzymać i znalazłem but. Ten but mi uciekał. Wow. Zabawny też jest fakt, że on kręci korbką jakąś w tej wędce, nie wiem jak się nazywa, kołowrotek chyba to się po prostu nazywa, że on kręci jakimś kołowrotkiem, ale ma patyk. Patyk z linką i z haczykiem, to nic więcej. How to fish? Ej, w ogóle jest tutaj napisane. Okej, fajnie wiedzieć. Przy okazji nie straciłem albo znalazłem jeden, jedną przynętę przy okazji. Więc no, więcej łowienia dla mnie. Z tego co widzę, to nie zawsze zużywam przynętę yy, na łowienie ryb, co jest okej. Nie mam nic przeciwko, ale jednak yy, nigdzie nie zostałem poinformowany, nie? Że myślałem, że to jest jeden do jeden, że wędkuję, to zużywam przynętę. O, o, kot się znalazł. Ja wcześniej go nie znalazłem. Tylko że muszę teraz pokonać psa. Oczywiście, że użyję skilla. Nie, nie uli, nie ulej. O, chłop się zboostował. Ja chciałem focus shota zrobić. O, jestem głupi. O, na strzała sobie. Ja myślałem, że on ma powyżej czterystu życia. A, bo uli trafiłem jeszcze. Zapomniałem o tym. Przy okazji też podczas biegania sobie po mapie mogę sobie używać takich rzeczy jak na przykład potki, co wydaje mi się, że herbami jest spoko. I teraz pytanie, czy jestem w stanie hmm, tylko tym.
Dobra, no wyleczmy się, no nic innego nie mogę zrobić, żeby odzyskać manę. Pójdę od razu oddać kota, bo czemuż by nie. Tam jest skrzynka, ja o niej wiem. I ona jest żółta, nie brązowa. Znaczy taki teoretycznie brąz, ale żółty bardziej. Eee, ja o niej wiem i... ale nie pamiętam, co tam było. Kot oddany, pan Flurfilkins. I dostanę chyba stówę teraz od niej. Ja bym chyba, nie wiem, czy nie poszedł sobie kupić potki na energię, żeby mieć manę doładowaną. Mam jeszcze jedną, ale nie wiem, jak bardzo będę tym... Chociaż mana nie jest mi aż tak bardzo potrzebna. Mogę zwykłymi strzałami też bić. I też jest dobrze. Tylko pytanie, czy, czy to nie jest właśnie jakiś game changer na zasadzie, jeżeli to używam, to wygrywam, jeżeli nie, to przegrywam. sześćset golda w tej skrzynce było, nie no, teraz jestem bogaty. A tutaj jak sobie idę, to mamy pana strażnika, do którego teoretycznie powinienem iść. Który mnie nie przepuści, bo muszę mieć e, zezwolenie. E, tak obstałem, że chodzi o zezwolenie jakieś. No i bokiem też nie przejdę niestety. A tak poza tym to tu nic nie ma. Luknąłbym sobie na mapę, czy te znaczniki zniknęły? Nie, one są dalej. Czyli ja muszę się po prostu przejść tamtędy. Okej. Wtedy jeden znacznik tutaj gdzieś będzie. O dziwo pies z dzikiem, świnią, czy czymkolwiek jesteś, walczył ze sobą razem. Ale Evade? Ale to jest to, że... Co ja zrobiłem? Że siebie zboostowałem? Nie rozumiem. Czekajcie. Wezmiemy sobie Wooly. Tak mi się wydaje, że to się czyta Wooly. I dzik teoretycznie teraz powinien paść, a ten dalej go boostuje. Dobra. No, jeżeli jestem jedną postacią, to faktycznie używanie skill jest game changerem. Jeżeli będę miał ekipę trzech, pięciu, dwudziestu sześciu, trzydziestu tysięcy osób, to wydaje mi się, że ta mana nie będzie jakoś bardzo potrzebna. Okej, nie spodziewałem się tego, zamieniłem się z chłopem, chłopiec sobie gdzieś poszedł, a ja stanąłem w jego miejscu, jestem teraz chyba strażnikiem czy czymś. Okej. Czy on mi teraz coś da za to? Great job, here's something for your time. trzysta golda mi dał za to, że sobie postałem chwilę. Uuu, się opłaca robić jakieś dziwne rzeczy tutaj, jakieś dziwne akcje. Ostatnie przejście powinno być gdzieś tutaj, ale nie mogę go do końca znaleźć. Oj, tu mamy pana pieska. I drugi pan piesek sobie przybiegł. Ja w ogóle mam jakiś sztylet w ręku, ale ja nie mam sztyleta, ja mam łuk. Dobra, i sprawdźmy, czy jakbym bił się po prostu łukiem, czy jestem w stanie. Biję po piętnaście. W tej sytuacji chyba Wooly byłoby mocniejsze. Z tego, co zauważyłem, to czasami może nawet paść jakiś crit yy, wlecieć, ale ja dostałem level upa, czy ja dos- tam było napisane leave? Nie, level up chyba raczej. Nie to. Kurczę, będą mi się te guziki mylić. Ja muszę w ogóle jakoś w prawo dojść, ale nie wiem, jak tam dojść za bardzo. Pies się wrócił! Nie chcę z nim walczyć drugi raz. Ja nie mam życia. I tym się... A, ja mam full życia, okej.
Fajnie, że jak mam full życia, to właśnie nie tracę, jak przez przypadek użyję. Tam pies z dzikami się bije. Czyli warto walczyć. No typowe dla e, gier typu e, R P G. Jakaś wielka pszczoła tu lata. Pójdę się z nią bić, tylko chciałem jeszcze obadać teren. No, zobaczę, czy tu nie ma czegoś jeszcze takiego ciekawego. I chodź tu, ja chcę się z tobą bić. I obstałem, że na przykład taki łucznik właśnie na tą pszczołę jest dużo lepszy. Chociaż nie wiem, ale tak... Triple arrow. Tak obstawiam tylko, że taki łucznik jest dużo mocniejszy. pięćdziesiąt siedem życia dostała i żyje? Ile ty masz życia? Nie trafiłem? Jakim cudem? Czyli mamy około sześćdziesiąt życia. Ciekawe, ciekawe. Yy, triple shotem trafiłem chłopa i zabrałem mu sześćdziesiąt jeden dokładnie. No nie, no dajcie mi spokój, ja chciałem tylko pozwiedzać, no. Ale ten triple shot mocny. No nie mogę, no tylko sobie biegam po mapie i zaatakowały mnie wilki i zaatakowały mnie jakieś węże, które mają pewnie ze sto życia. O, ja cię. Wiedziałem. Ale już nie będę go atakować triple arrowem, wolę chyba tego. Na szczęście udało mi się go ubić. Wpadł mu crit za jakieś, nie wiem, dwadzieścia parę życia, ja miałem totalnego loa. Ja bym chciał wziąć full potę i ona odnawia i życie, i manę. Ostateczność, no ale tutaj innej wy-, wyboru nie miałem. Po prostu tak mało życia mam. A tutaj muszę pewnie to jakoś rozwalić. Czy ja mogę na przykład użyć skilla? Fokus? Nie. Nie mogę, czyli pewnie magiem mógłbym to zrobić. Ale ten wąż jest ogromny. Nie wiem, czy to jest ten sam, który mnie wtedy tłukł. Ale, o, tu jest ich więcej. I tam jest jakaś specjalna skrzynka. Może ja się z nimi pobiję, bo jestem bardzo ciekawy, co dostanę od niego. Ale on się wydaje dużo mocniejszy niż ten poprzedni. I miałem rację. Uderzyłem go dwa razy triple shotem i on jeszcze żyje. Dostał sto pięćdziesiąt życia stracił właśnie. Dobrze, że nie postanowiłem strzelać go zwykłymi atakami. dwieście H P chłopią. No i level upowałem, przy okazji dostałem, odzyskałem many. Przy okazji też zauważyłem, że nie każdy y, level up będzie oznaczać jakąś dodatkową moc. O, ja tego nie mogę otwierać. Czyli ja faktycznie muszę mieć jakieś klucze czy coś w tym stylu. E, każdy level up nie oznacza, że będę dostawać jakiegoś nowego skilla. No tym razem go nie dostałem, czyli to pewnie jest co ileś tam. Muszę, nie wiem, przetrwać jak najdłużej. Nie wiem, czy ja za każdym razem muszę się tłuc z każdym e, tutaj przeciwnikiem, jakiego znajdę. Przy okazji przypadkiem znalazłem skrzynię. Tak stwierdziłem, że pójdę górą. Ale wydaje mi się, że to nawet będzie dużo lepsze dla mnie, żeby im bardziej levelować postać. Chociaż no, trzech na jednego to troszeczkę panowie banda łysego, więc nie fajnie. Myślałem, że wracam do domu, znaczy wiecie, do tej wioski, bo tak mi się wydawało, że muszę e, wrócić po ten, po... Ciekawe. Wow!
Po ar- y, moją drużynę. Tylko tak nie spodziewałem się, że jakiegoś turbo wielkiego dzika znajdę. No i oczywiście triple shotem, bo on wydaje mi się, że chyba dużo więcej bije, bo to ile ma? czterdzieści siedem. A triple shot chyba do sześćdziesiątki potrafi dobić. Tylko że chyba triple shot ma większą szansę na trafienie. No i przy okazji też ma więcej many zużywa. To, to jest fakt, to jest bardzo duży fakt. Ja bym chciał bardzo chętnie wziąć jakąś e, potę na, na manę. Mogłaby się przydać. I teraz nie wiem, czy przeżyję. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie potkę. trzydzieści chyba H P, trzydzieści procent. Albo więcej mi daje. Nie wiem dokładnie ile, ale bardzo ciekawie. No i triple shotem dobijamy. Poważnie, on był na jedno uderzenie? Ja myślałem, że on dłużej będzie jeszcze żył. Tak czy inaczej, no to... Nie wiem, ja źle poszedłem? Ja myślałem, że stąd wychodzę, dlatego ta skrzynia tam stała. Ja myślę, ominąłem skrzynię? Jakim cudem? Tu jest coś. Dzik. O, ale widziałem go, no. Szedłem do lasu, przypadkiem, bo chcę wrócić do domu. I tak, tam pająk stoi, za tym krzakiem jest jakiś dzik, a tu jest jakiś wielki pies. Nie wiem, co to jest nawet. Załóżmy, że wilkołak. Nie idę tam, mam to gdzieś. Ja chcę do domu. Proszę mnie wrócić do domu, bo nie pamiętam, którędy. W jednym miejscu na mapie jeszcze nie byłem tylko. E, tylko, tylko właśnie chodzi o to, że ja nie wiem, jak się tam dostać, bo to jest tak jakby coś a la las, ale bardziej z lewej strony? Coś w tym stylu? Ciężko powiedzieć, tak nie do końca las? A nie las, przepraszam, czyli ja musiałem pokonać po prostu jakieś wielkie bestie. Prawdopodobnie ten pies jest tą wielką bestią, którą muszę e, się pozbyć. Okej, no nie wiedziałem, gdybym wiedział, to bym od razu go ubił. Uuu, bardzo ciekawy e, skill, czyli leczenie, ale dalej się będę raczej bawić triple shotem. On był dużo łatwiejszy do pokonania niż tamten poprzedni. Ale najgorsze jest to, że nie wiem, czy to jest ten właściwy, którego miałem pokonać. Tu już pszczoła lata. Czy ten znacznik zniknął mi z ekranu? Tak, czyli prawdopodobnie to był on. I teraz mogę spokojnie wrócić do wioski, mając wszystko w czterech literach. Powiem szczerze, że po trzydziestu minut grania, mam około trzydzieści pięć minut nagrania, e, wy będziecie pewnie z tego mieli dosyć sporo, bo dosyć dużo komentuję, ale po trzydziestu minutach e, grania już mam po prostu dosyć tej melodii. Ta melodia jest tak denerwująca. Dozbroiłem się, pokupywałem sobie także jakieś potki na, na życie i potkę na cztery, cztery potki na życie i cztery potki na manę. Przy okazji kupiłem robaki, bo miałem nadzieję... Co? Czekajcie, co on powiedział? On, on mi chciał coś powiedzieć, czy nie? Nie, on mnie nie lubi. Ja bym chciał od niego broń jakąś kupić. Kupiłem sobie lepszy łuk, ale ten lepszy łuk daje tylko mi celność. Ta celność jest okej, okay, ale wydaje mi się, że i tak miałem dobrą celność. Jakoś nie, nie narzekałem na brak celności. Też co jest bardzo denerwujące, to że przeciwnicy się odradzają. Znaczy okej, okay, rozumiem dlaczego tak jest, a przynajmniej yy, Rozumiem, czemu tak jest w er pe gach, ale to jest strasznie denerwujące, że ja idąc jakąś ścieżką pokonuję wszystkich przeciwników i po raz kolejny muszę ich pokonywać tylko dlatego, że, że są po prostu. Nareszcie dotarłem do kolejnego łowiska, do tego y, drugiego, którego, w którym się jeszcze nie bawiliśmy. Mam nadzieję, że to będą jakieś lepsze ryby, bo jeżeli cały czas będę łowić to samo, to nie, nie widzę troszeczkę sensu z łowieniem tych ryb. Jestem już po łowieniu, zdobyłem sobie w zasadzie chyba cztery razy to samo zdobyłem i chyba trzy ryby. A dokładnie zdobyłem... Gdzie ja to mam? Freshwater eel. A common eel found in freshwaters. Nie mam pojęcia, co to jest eel, ale zdobyłem trzy ryby. Takie lepsze. I wydaje mi się, że to są po prostu ryby z tego potoku. Postanowiłem wrócić do miasta yy, i się okazało, że pan Dolion, yy, który jest raczej chyba naszym nauczycielem, chociaż mówi do mnie synu, więc... Ale to może być takie powiedzenie, powiedzenie synu jesteś godnym, wiecie, coś w tym stylu bardziej, aniżeli, że faktycznie jestem jego synem. Bo raczej nikt normalny w rodzinie nie mówi synu, nie? Raczej tak się nie zdarza, nie idzie ojciec do, do swojego dziecka i mówi synu, yy, przynieś mi piwo, nie? Bardziej mówi po imieniu, a tak przynajmniej mi się wydaje. Wow, ja mam w to trzy... Wow, o to jest głośne. Ale kozackie to jest, podoba mi się to. Ja mogę celować, ale po co mi to celowanie? Przecież ja i tak walczę, to się samo walczy, nie ja. Ale bez sens. Gra mi się popsuła i on od razu schodzi z tego, jakbym, nie wiem, coś zrobił. O nie, a mogę zapisać? Nie mogę zapisać w tej sytuacji. I co, ja tracę cały postęp, jak ja wyjdę z tego? Ale będzie mi smutno. No nie róbcie mi tego. You must stay in the dojo until we complete your skill training. No nie rób mi tego, przecież mi się to popsuło, widzisz, patrz co on robi. No cóż, chyba więcej nic nie wykombinuję, najwyżej będę musiał powtarzać cały etap, tak to jest, jak się nie zapisuje gry. E, będę musiał po prostu powtarzać cały etap e, do tego momentu, a mamy pięćdziesiąt pięć minut, co jest smutne. Ej, nie gram tyle. Dziwne. Tak czy inaczej, bardzo mi z tego powodu przykro, ale spokojnie sobie go e, nadrobię i tak muszę ją jeszcze zrobić na Twitchu. Zapraszam was na Twitcha przy okazji, link w opisie. W ogóle w opisie macie wszystkie moje social media, na których coś tam działałem, bądź działam nadal, więc zapraszam do followowania wszędzie. Przy okazji możecie zostawić łapkę w górę, napisać jakiś komentarz miły, na przykład haha, śmieszna gra. I co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć wam!